PixBlocks, kurs czternasty, Python, lekcja pierwsza, rozwiązanie zadań. Cześć, ja nazywam się Zygmunt. Dziś rozwiążemy pierwszą lekcję Pythona, czyli rozpoczynamy kurs czternasty w programie PixBlocks. W pierwszej lekcji będziemy się uczyć wypisywania danych i właśnie pierwszy przykład pokazuje nam instrukcję print, która służy do wypisywania danych. Dzięki niej pojawi nam się klasyczne Hello World. Program należy uruchomić niebieską strzałką. Wynik działania wyświetla nam się w polu Output. Kwadratem przerywamy działanie programu, a suwakiem regulujemy jego szybkość działania. Z kolei tą strzałką możemy sprawdzić krok po kroku działanie programu, żeby widzieć, co dana instrukcja w danym momencie wykonuje. Jest to dużym atutem PixBlocksa w stosunku do innych programów z klasycznym idle. Pod i mamy opis instrukcji. Przejdźmy do zadania pierwszego, w którym to już samodzielnie musisz wypisać Hello Computer. Musimy pamiętać, że wielkość liter ma znaczenie, a klikając gwiazdkę możemy podejrzeć, jaki ma być wynik programu. W czasie pisania napisy w zależności od rodzaju będą wyróżnione różnymi kolorami. Z czasem docenisz to ułatwienie. W zadaniu drugim musimy tym razem wypisać nazwę aplikacji PixBlocks. Dana funkcja przyjmuje apostrofy oraz cudzysłów. W zadaniu trzecim ćwiczymy tym razem wypisanie napisu na ekranie Goodbye Computer. Drugi przykład pokazuje nam, że możemy nasze zdanie I like Python przypisać do konkretnej zmiennej. W tym przypadku jest to sentence. W zadaniu czwartym przypisujemy do zmiennej sentence zdanie Hello World i następnie wypisujemy je za pomocą funkcji print. O wielkości liter mówiłem, że print z dużej litery nie zadziała. Natomiast zmienne sentence z małej litery i sentence z dużej litery to dwie zupełnie inne zmienne. W zdaniu piątym wypisujemy zdanie Hello World trzy razy. Użyjemy do tego zmiennej, jak to robiliśmy wcześniej. Przykład trzeci uczy nas, że dzięki użyciu metod upper i lower jesteśmy w stanie zmieniać wielkość liter naszego zdania zapisanego do zmiennej sentence. Widzimy w outpucie, jak to się zmienia. W zadaniu szóstym przypisujemy do zmiennej sentence zdanie Hello World i wypisujemy je metodą upper, aby otrzymać zdanie napisane dużymi literami. W zadaniu siódmym jest trochę na odwrót. Zmienną sentence zawierającą Hello World wypisujemy małymi literami, używając do tego metody lower. Przykład czwarty pokazuje nam metodę capitalize. Dzięki niej jesteśmy w stanie zmienić wielkość pierwszej litery naszego zdania zapisanego do zmiennej sentence.
W zadaniu ósmym musimy do zmiennej sentence przypisać zdanie Python is cool i wypisać ją metodą capitalize, aby otrzymać zdanie rozpoczynające się wielką literą. W przykładzie piątym widzimy, że za pomocą funkcji print możemy wykonywać podstawowe operacje matematyczne. W tym przykładzie jest to dodawanie. W zadaniu dziewiątym, wzorując się analogicznie na przykładzie wcześniej, używamy funkcji print, odejmujemy trzy od pięciu. W zadaniu dziesiątym utrwalamy funkcję print i dzielimy w ten sam sposób dziesięć przez dwa. Przykład szósty pokazuje nam, że wartość, jak i napisy możemy przypisywać konkretnym zmiennym. Przypisujemy do x dwa, a do y trzy. Możemy wykonać na nich działania, takie jak na przykład mnożenie. Przykład siódmy przedstawia, że nazwy zmiennych w Pythonie nie mogą się rozpoczynać cyframi, ani zawierać łącznika myślnik lub spacji. Wielkość liter w nazwie zmiennych ma duże znaczenie, ponieważ zmienna name z małej litery i name z dużej litery to dwie zupełnie inne zmienne. Tu też widzimy komentarze. Jeżeli mamy hashtag, czyli krzyżyk, to to, co jest zapisane dalej, jest tylko informacją dla programisty, a program tego nie bierze pod uwagę, jakby tego nie było. W zadaniu jedenastym, tak jak w poprzednim przykładzie, przypisujemy do zmiennej x dziesięć, a do y dwa. Następnie używając funkcji print podzielimy je. Przykład ósmy pokazuje nam, że możemy także przypisać nazwane przez nas zmienne do innych zmiennych. W tym przypadku tworzymy zmienną result, która jest sumą x, które jest równe pięć, i y, które jest równe dziesięć. W zadaniu dwunastym tworzymy trzy zmienne i przypisujemy im wartości pięć, dziesięć, piętnaście. Następnie tworzymy zmienną result, która będzie sumą tych zmiennych. Następnie dzielimy ją przez trzy. W ten sposób dostajemy średnią z danych liczb. W przykładzie dziewiątym poznajemy bardzo przydatną w programowaniu operację matematyczną, a mianowicie modulo, czyli reszta z dzielenia. Dla przykładu dwadzieścia modulo trzy równe jest dwa, ponieważ sześć mieści się trzy razy dwudziestu i zostaje reszta dwa. W zadaniu trzynastym liczymy resztę z dzielenia modulo z liczb osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery i dwadzieścia osiem. Wynik działania naszego programu pokazuje, że jest to liczba dwadzieścia dwa. W zadaniu czternastym musimy obliczyć resztę z dzielenia z liczb pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści i dziewięćdziesiąt trzy. Tu wynik naszego programu pokazuje nam, że jest to liczba dwadzieścia trzy. W przykładzie dziesiątym dowiadujemy się, że operator podwójny znak dzielenia dzieli liczby, a następnie wynik dzielenia zaokrągla w dół. Dla przykładu dziesięć dzielone w ten sposób daje nam wynik trzy. W zadaniu piętnastym mamy pięćdziesiąt cukierków, które rozdajemy trzynastu osobom. Musimy obliczyć tak, żeby wszyscy dostali tyle samo. Przykład jedenasty pokazuje nam operator, który wygląda jak podwójny znak mnożenia, który służy do potęgowania.
Liczba po lewej stronie jest podstawą potęgi, a po prawej wykładnikiem potęgi. W zadaniu szesnastym mamy wypisać potęgi liczby dwa o wykładnikach od jeden do trzech. Wykorzystujemy do tego poznany operator potęgowania przed chwilą. Przykład dwunasty pokazuje zasady działania na zmiennych. Działanie przypisania oznaczone znakiem równości przypisuje wartość po prawej stronie do wartości po lewej stronie. Tu dodatkowo zwróćmy uwagę, że a równa się a plus dwa to jest to samo co zapis a plus równa dwa. W zadaniu siedemnastym, wzorując się na poprzednim przykładzie, mamy pomnożyć zmienną a równą dwa pięć razy nowo poznanymi sposobami. Każdy wynik wypisujemy. Przykład trzynasty pokazuje, że możemy także jednocześnie przypisać wartości do dwóch zmiennych. Poniżej znajdują się zabawy. Są to czyste lekcje do przećwiczenia nowo poznanej wiedzy z kursu. W tej lekcji to już wszystko. Zapraszam do kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!